Jeszcze innym ciekawym pomysłem moim zdaniem na Kingdom Rush 6 już bardziej, chociaż myślę, że to jest taki pomysł, który raczej nigdy nie zostanie zrealizowany, albo przynajmniej tak się wydaje, jest to, co zrodziło mi się dzisiaj w głowie właściwie. Jakoś tak nagle naszła mi taka rozkmina, że w sumie ciekawym wątkiem w Kingdom Rush 6 byłoby, gdyby sojusz nadal przetrwał, musieliby znów połączyć siły wojownicy Linerii i ich sojusznicy oraz armię Weznana przeciwko nowemu zagrożeniu i temu zagrożeniu byłoby coś, jakaś siła magiczna, jakiś czarnoksiężnik, jakiś byt, który by sprawił pewną rzecz. W Kingdomie mieliśmy wszystko, kosmitów, różne rasy, no i myślałem, że ciekawym wątkiem, ale pewnie nie pasującym do Kingdoma mógłby być wątek jakiejś zarazy. W Kingdomie mieliśmy różnych nieumarłych, szkielety, gule, zombie, abominacje, mamy Jacka Lanterna i tak dalej, wampiry też były, które możemy tak klasyfikować, lisze. Natomiast tu bardziej na takiej zasadzie, że mielibyśmy jakąś dziwną magiczną moc albo jakąś magiczną, spowodowaną poprzez magię właściwie zarazę, która by się rozprzestrzeniała na całe oba kontynenty w Kingdomie, w świecie Kingdoma i na każdą rasę oddziaływałaby inaczej, powodowałaby inne zmiany. Oczywiście byłoby to takie pasożytnicze, trzeba by było każdego uleczyć, pokonywać i wtedy to dawało dużą możliwość, jeśli chodzi o warianty przeciwników, bo jeśli każda rasa wyglądałaby inaczej, no to na każdym etapie mielibyśmy innych przeciwników, innych bossów i generalnie celem głównej części kampanii, tej pewnie trzyczęściowej kampanii, byłoby pokonanie wszystkich tych takich większych ras, które by padły ofiarą tej zarazy, tej mrocznej magii i na końcu oczywiście pokonanie źródła tej magii, tutaj jakiejś postaci bądź czegoś innego. No napiszcie oczywiście w komentarzach, co wy uważacie o tym pomyśle. Mam nadzieję, że dobrze tą swoją myśl, że tak powiem, przelałem na ten film. No bo myślę, że to też dość ciekawy wątek. Byłoby to coś nowego, byłoby to coś oryginalnego i byłoby to coś, czego jeszcze w serii nie widzieliśmy. Ale no myślę, że może to by było przekombinowane, może nie pasujące do stylu Kingdoma, może zbyt poważne, no ciężko określić, jakby twórcy się do tego pomysłu odnieśli.